Początki portalu gorzow24.pl sięgają roku 2005. W postaci, którą Państwo teraz mogą zobaczyć w internecie, działamy od 25 maja 2007 roku. Od tego momentu dział informacyjny tworzy profesjonalna redakcja. Tworzymy także coraz to nowe działy tematyczne. Może nie idzie to tak nam szybko, jak zaplanowaliśmy sobie na samym początku, jednak staramy się, aby portal z dnia na dzień był coraz lepszy, rozwijał się, był bardziej atrakcyjny. Naszą pracę na co dzień oceniają użytkownicy w komentarzach pod tekstami czy wypowiedziach na forum. My jednak postanowiliśmy sięgnąć troszkę dalej i dzisiaj postanowiliśmy zapytać ludzi funkcyjnych, naczelników, wiceprezydentów, czy także prezydenta i oczywiście radnych o to, jak oceniają portal, jak oceniają naszą pracę na co dzień.
Jak pan ocenia ten rok naszej działalności i w ogóle pojawienie się tego nowego medium na rynku gorzowskim?
Było na pewno oczekiwane, bo wiem, jak dużo osób z niego korzysta, jak wiele opinii się na tym portalu pojawia. W związku z tym, że jest to rocznica, stanęliście już na nogi, przeżyliście wiek niemowlęcy, jesteście już dorosłymi ludźmi. Życzę wam, żeby wam się powodziło i żeby jak najwięcej osób z portalu korzystało. Jesteście bardzo ambitni, a powiem więcej, potraficie wyciągnąć i w niedzielę, i w sobotę mnie nawet do komentarza, czy do różnego rodzaju wypowiedzi, tak się bardzo cieszę. Każde nowe medium jest potrzebne. Wszystkiego dobrego.
No toż po pierwsze to jestem zawsze zaskoczona tym, skąd wy macie źródła informacji, ponieważ działacie szybko, błyskotliwie i jeszcze z takimi informacjami, których my często nie mamy. W związku z tym zadziwia mnie to, z kim macie kontakty, kto jest dostarczycielem tych informacji i to jest wasz największy atut. Działacie profesjonalnie pod tym względem. Żeby wam nie zabrakło energii, żebyście umieli dobrze ze wszystkimi żyć i jednocześnie dbali o to, żeby przekazywać te informacje, które są na pewno dobre, na pewno prawdziwe, na pewno kształcące i czyniące po prostu dobro.
Ja się w ogóle bardzo cieszę z każdego nowego źródła informacji, dlatego że żyjemy w takich czasach i kto wie, może kiedyś informacje takie pisane w sensie, że można je przeczytać z papieru, całkowicie znikną.
No, nie życzę tego gazetom, nie życzę tego tym, którzy wydają książki, ale kto wie, co będzie. Zmierzamy i taka jest nasza przyszłość. Ja korzystam często z waszych informacji, zaglądam na waszą stronę, czasami recenzuję, ale w ogóle jestem bardzo zadowolona, bo uważam, że każda informacja w internecie o naszym mieście promuje je. Cokolwiek by tam nie było, czasami nawet jakaś krytyka skierowana w stronę urzędników, ale zawsze jest to promocja miasta. Także życzę rozwoju, życzę zainteresowania ze strony czytelników, tych, którzy zaglądają na waszą stronę i wytrwałości.
Cieszę się bardzo, że jest kolejne znaczące medium na naszej tutaj mapie miasta Gorzowa. Portal obok tego, że coraz jest bardziej dojrzały, coraz lepiej funkcjonuje, spowodował również naszą aktywność, bo nie ma nic jak dobra konkurencja i wzajemnie się oduczyć. I w wyniku działania portalu Gorzów24 również portal miejski uległ znacznemu ożywieniu, jest redagowany na bieżąco, nie ma wklejanych rzeczy. Także sądzę, że mnogość to tylko służy informacji mieszkańców, a wzajemne współdziałanie i współpraca, nie konkurencja, ale ta konkurencja, jeśli jest, to ona jest zdrowo pojęta, powoduje, że coraz lepszą mamy informacje, coraz lepsze są portale, a przede wszystkim Gorzów24 widzę, stwierdzam co obiektywnie, wydoroślał, tak to mogę określić, jest już coraz bardziej profesjonalnym portalem i cóż, skoro tam zaglądam i czytam, to znaczy, że jest dobry.
Czego można panom życzyć na przyszły rok i następny?
Coraz szybszych łączy, coraz lepszego sprzętu, coraz szybszych serwerów i coraz większej ilości użytkowników.
Pani Przewodnicząca, rok działalności portalu, jak Pani go ocenia?
Muszę powiedzieć, że tak różnie, bo czasami jesteście obiektywni, czasami bardzo stronniczy. I tak wydaje mi się, że... A czasem macie niezweryfikowane informacje i odnoszę czasami wrażenie, że to jest na zasadzie znaleźć newsa i tak go pociągnąć. A to chyba nie na tym to polega, bo według mnie to bardziej, gdyby takie rzetelne informacje się ukazywały, nie na zasadzie newsa, żeby wywołać jakąś burzę. Ja powiem tak, że taką burzą dla mnie ewidentną to była sprawa Młodzieżowej Rady Miasta, której no, trudno mi nie bronić, ponieważ to są młodzi ludzie, którzy chcą coś robić, angażują się w coś i tak troszeczkę tak chyba z waszej inicjatywy zostali potraktowani tak sobie. Jak najwięcej obiektywizmu i myślę, żeby promować też to, co się w mieście dzieje, bo tutaj to akurat rzeczywiście dużo, dużo informacji jest, nawet więcej niż gdziekolwiek indziej. Nawet muszę powiedzieć, że macie aktualniejsze i częściej aktualizujecie informacje niż nasze tutaj gorzowskie miejskie informacje. I tu muszę przyznać, że rzeczywiście super szybko, bardzo aktualnie, no ale chyba może właśnie w tym pośpiechu czasami jest tak troszeczkę zagubiony taki obiektywizm.
Wspaniale oceniam. Zawsze najważniejszy jest ten pierwszy rok. Tak jak chodzi o urodziny dziecka, tak samo was. No po prostu chciałam powiedzieć, że jesteście świetni, dobrze, ale mówię, też ciągle was oglądam i tak liczę na to, żebyście byli tacy obiektywni, sprawiedliwi. No po prostu lubię was, tylko wywiązujcie się, jak ja to mówię, zawsze. Tak, my, gorzowianie, musimy sobie pomagać, wy musicie nam wskazywać te kierunki, które mamy razem rozwiązać.
No to jeszcze okres niemowlęcy, takiego raczkowania, ale życzę, żeby portal się podniósł na dwie nogi i rzeczywiście był dojrzałym medium do prowadzenia debaty publicznej. Zresztą jest ciekawym. Czasem jakiś tam artykuł wysyłam do Państwa, więc też przyczyniam się do tego, że ten portal funkcjonuje. Życzę samych sukcesów.
Serdecznie gratuluję z okazji tego choć krótkiego jubileuszu, ale jest to, myślę, że warte, dlatego że ten portal wprowadzi, tak powiem, nową jakość, nowe tempo nawet pozyskiwania informacji. Chętnie do tego portalu zaglądam, właśnie szukając bieżących informacji o wszystkich sprawach, bo przecież nie interesuję się tylko oświatą, ale także sprawami w ogóle, które mają miejsce w naszym mieście. Więc serdecznie gratuluję i oby tak dalej i jeszcze więcej tych informacji tam było.
Mam was w internecie ustawionych jako stronę startową i to w zasadzie mógłbym więcej nic nie mówić. Mam wrażenie, że jesteście od dużo dłużej. Jakby jestem tak przyzwyczajony do tego, że jakby pierwsze co robię, jak włączam internet, a dość dużo jeżdżę, więc jakby mam tam najświeższe, najlepsze informacje. Myślę, że taki portal był potrzebny i to, co robicie, robicie w sposób wyjątkowo ciekawy, wyjątkowo dobry i przede wszystkim szybki. No, życzyłbym 100 lat, ale już przed chwilą mówiłem, że to się tak zmienia, że kiedyś był portal, później tylko zdjęcia, później chodzicie z dyktafonem, teraz z kamerą, więc tak naprawdę za 100 lat to ja nie wiem, to pan powiedział, że będziecie teleportować, tak? Także trudno wam życzyć 100 lat, bo to jest nie, jakby tak daleko nie osiągnę. Życzę wam tego, żebyście pracowali tak, jak pracujecie do tej pory, bo tak naprawdę trudno mi myśleć, co jeszcze można zmieniać. Pracujecie szybko, dobrze, solidnie, mi się to bardzo podoba.
Ja ze swojej strony oceniam bardzo dobrze portal. Na bieżąco śledzę wasze informacje, wiadomości. Cieszy mnie, że to jest młoda redakcja, bardzo aktywna, zaangażowana. Bardzo dobre materiały się ukazują, choćby wywiady, które praktycznie na bieżąco są publikowane. Wywiady z radnymi, z czołowymi postaciami, politykami, także z miasta Gorzowa. Także bardzo pozytywnie. Są także fotoreportaże, też na bieżące. Myślę, że jest przyszłość przed portalem.
Chyba na pewno wielu ludzi młodych korzysta także z tego portalu. Myślę, z korzyścią dla mieszkańców. Jeszcze raz podkreślam, bieżąca informacja, naprawdę aktualne tematy. Robione to w sposób dość, mimo że młoda redakcja, w sposób bardzo profesjonalny. Ja życzę, żebyście się w takim tempie rozwijali i tak doskonalili swoją jeszcze pracę, ale dzisiaj jestem pełen optymizmu. Życzę Wam naprawdę wszystkiego najlepszego, powodzenia i tak trzymać.